W przestrzeni publicznej często pojawia się pytanie, czy trzeba się bać A I Act. Odpowiedź jest następująca. Tak, jeżeli nie traktujemy przepisów poważnie. Zasadniczo jednak A I Act ma na celu uporządkowanie pewnych spraw związanych z systemami sztucznej inteligencji, co oznacza, że to nie jest każde rozwiązanie, które my w takim potocznym języku wiążemy właśnie z, ze sztuczną inteligencją. Prawda jest taka, że diabeł tkwi w szczegółach. Musimy dokonać weryfikacji tego, czy rzeczywiście mamy do czynienia z systemem sztucznej inteligencji, a dopiero wtedy zweryfikować, czy pełnimy jakąś określoną rolę w cyklu życia takiego systemu. Jeżeli rzeczywiście jednak okaże się, że musimy się do tego dostosować, no to nie pozostaje nam nic innego, jak oszacować koszty, które będą wiązały się z koniecznością spełnienia tych wymogów. Systemy, które zostały objęte A I Actem, są podzielone ze względu na poziom ryzyka. Mamy poziom nieakceptowalny, mamy wysokie ryzyko, mamy jeszcze ryzyko systemowe, to jest takim dodatkową kategorią ryzyka, ale mamy też systemy na przykład z podwyższonym poziomem przejrzystości. I są jeszcze systemy, które, powiedziałbym, wymykają się tak naprawdę temu A I Actowi. Oczywiście jest jeszcze kwestia kategorii tak zwanych modeli ogólnego przeznaczenia, ale o nich ten obszar będzie dotykał jednie, jedynie niewielkiego wycinka tego sektora, nazwijmy, systemów sztucznej inteligencji. Jeszcze próbując odpowiedzieć na to pytanie, czy się bać. Bać się, jeżeli właśnie nie zapewnimy tej zgodności, bo kary akurat w tym wypadku są dosyć surowe. No na przykład trzydzieści pięć milionów euro albo siedem procent globalnego obrotu. To jest kara, która może zostać nałożona w sytuacji, w której nie zastosujemy się do zakazów określonych w artykule piątym, czyli tych tak zwanych systemów zakazanych czy praktyk zakazanych. Ale jeżeli podejdziemy do tego w sposób rozsądny, to tak naprawdę to przygotowanie się w czasie, który nam został do dostosowania się, będzie może nie przyjemnością, ale nie będzie na pewno aż tak trudne.